Smok! Widziałam smoka!
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja. Camilla Valerius wie, że to ja jestem najlepszym facetem w Rzecznej Puszczy. Ten elf sobie kpi, jeśli myśli, że ma u niej szansę. Widziałem, jak zakrada się do sklepu w Rzecznej Puszczy, by z nią porozmawiać, gdy mnie nie ma w pobliżu. Traci tylko czas. Czyżbym wyczuwał sarkazm? To już Orgnar miewał błyskotliwsze komentarze. Możesz mieć jednak trochę racji. Odwiedziny Faendala u Camilli to nie jest dobry znak. Dam ci szczególnie wredny list. Powiesz, że to od Faendala, co pewnie sprawi, że Camilla przestanie go zapraszać. Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto nad kurhanem.
O co ci chodzi, kobieto?
Smok?
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
No to co proponujesz, ha? Posłuchajmy.
Koniec tematu! O, <clears throat> nowy klient. Przepraszam za to.
Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu durnemu bratu. O czym ty mówisz? Co jest w tym liście? Ojej, chciał... Chciał, żebym pomyślała, iż napisał to Faendal. Dziękuję za słowa prawdy. Porozmawiaj też z Faendalem. Na pewno będzie ci wdzięczny, jeśli weźmiesz go w obronę. Lepiej już pójdę.
Nie wiem, co ci mówili, ale kupiec Rzecznej Puszczy jest wciąż otwarty. Śmiało. Tak, zdarzyło się małe, małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy. Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu.
Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje. Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarnych Głazu na północny wschód od miasta.
A więc to jest twój plan, Luhanie?
Tak. Teraz już nie musisz iść, prawda?
Tak, myślę, że twój nowy pomagier potrzebuje przewodniczki.
Co? Nie ja. A niech ci będzie na osiem bóstw, ale tylko na skraj miasta.